Siema wszystkim z powrotem. Akurat mamy okazję, więc pokażę Wam, jak ten kanał wentylacyjny tutaj jest zrobiony. Jak mówię, tam jest adaptor z okrągłego na ten prostokąt. I tak samo z tej prawej strony. To jest praktycznie 6 cm od sufitu i tylko tak mogliśmy tak naprawdę cokolwiek tam zmierzyć. Odsunęliśmy te szafy, ponieważ musimy zamontować prowadnicę. Te szafki już są zamontowane, dzisiaj je tylko tak naprawdę wzmocniliśmy, ponieważ ta ściana, ta ściana i ta ściana, one w ogóle nie idą w jakiejś tam linii, więc trzeba było je trochę poprostować, aby front szafek był w jednej linii, więc musieliśmy odsunąć ten róg troszkę i ten róg troszkę, aby stworzyć taką wizualną linię. Oczywiście przy poziomicy sprawdziliśmy tą linię, jest ok. No i zaczyna to wyglądać. Tutaj to już trzyma się mocno. Za chwilę sfiksujemy te trzy szafy, jakie one będą już na miejscu. Zajmiemy się tą prawą stroną. I mi się wydaje, że chyba powiesimy najpierw te szafki, ponieważ tutaj nic nas tu nie reguluje oprócz lodówki i krawędzi drzwi, a krawędź znamy, więc powinno nam to pójść i zawiesimy dolne szafki. Zaczniemy je montować, także w trakcie zrobię tam jeszcze strzała, jak to składamy. Mamy po prostu tysiące szuflad, drzwi, półek, więc dzisiaj powinna być praktycznie kuchnia dokończona. Jutro zostaną pierdoły. Lecimy z tym. Okay. So it's just closer and closer. <laughs> Dobra, cześć, witam ponownie. Słuchajcie, mamy już jakiś tam update w tej kuchni. Dzisiaj zamykamy ją tak do końca już z szafkami. Zaczynamy je tutaj wyczyszczać w środku, zakładać półki. Tak jak widzicie, kuchnia jest prawie czarna. To jest taki z takim jakby efektem drewna. Tutaj już wstępnie mamy mikrofalę i piekarnik na miejscu. Zostaje nam tak naprawdę uzupełnienie teraz tych elementów, czyli tam panel, panel, panel. Będziemy mogli już zacząć kłaść blat. No i z tej strony mamy tylko, zaraz ja to wykończę, szufladę drzwi. Tu brakuje niestety panela, więc nic nie zrobimy. I tu górą, tak jak mówiłem, tu kuchnia jest zmodyfikowana, więc musi iść tutaj panel wypełniający, ponieważ wszystko się tutaj poprzesuwało. I tyle. Także zobaczcie, kuchnia nawet nie wygląda źle już. Aha.
Tak, o. Nawet niezła ta kuchnia, powiem wam szczerze. Jeszcze trochę bałagan, ale na koniec dnia posprzątamy, rzucę wam, jak to już wygląda. Hej, pozdro. Dobra, słuchajcie, mam dla was update. Kuchnia jest ku końcowi. Wejdę do środka, niech światło się wyrówna, ale super. Także zobaczcie, tak to wygląda na tą chwilę. Jest dzisiaj piątek. Ten cały tower, który widzieliście, jest już zrobiony. To jest wszystko podłączone, piekarnik, mikrofala. Tutaj szafka, wszystko stoi, klamki są pomocowane, oprócz tego tak naprawdę, bo jest mały babol, zaraz do tego wrócę. Tutaj szafki też mamy wszystkie pomocowane, klamki porobione, półki porobione, zmywarka już tutaj jest we właściwym miejscu, czyli ustawiona, przykręcona, drzwi zrobione, miejsce pod zlew przygotowane, więc zostaje nam tylko tak naprawdę zrobić ten blat na sztukę, na chwilę, zanim pani z powrotem wróci do pieniędzy i będzie mogła zrobić blat kamienny. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Zobaczcie, podłogę jeszcze zostawiamy przykrytą, aby jej nie uszkodzić. Zostaje nam jeszcze jeden dzień przynajmniej tutaj na takie pierdoły jak te panele, listwy przypodłogowe, światła. Trochę jeszcze pierdół zostało. Ale nawet nie wygląda to źle, prawda? Powiem wam szczerze, nawet mi się zaczyna ta kuchnia podobać. Co jest dziwne, bo ja cały czas sceptycznie podchodziłem do tego, co tu się dzieje. A tak to wygląda. O. Chyba zdjęcie pyknę, jeżeli jest to możliwe. Super. Tyle od nas. Wracam po weekendzie. Zrobię wam zrzut całości tej pracy. Part 3. Tyle. Trzymajcie się, hej.